Witam widzów YouTube'a, z tej strony thehazel94. W dzisiejszym odcinku Let's Play będziemy kontynuować naszą przygodę, wędrówkę po obcej planecie razem z obcymi i predatorami. Konkretnie mówiąc, będziemy kontynuować grę pod tytułem Obcy kontra Predator 2. W poprzednim odcinku skończyliśmy w takim dziwnym miejscu, tutaj leży trup. Tutaj gdzieś obcy leżał, stąd przyszliśmy, to chyba trzeba będzie pójść tędy. Chociaż zobaczę, czy jeszcze tutaj czy czegoś nie ma ciekawego. Nic. Aha, okej. <laughs> Okay. Zwątpiłem, czy tam ktoś puka. Okej, no to idziemy. Fuck. Wow! Leż gnoju. O Jezu! Aż mi myszka zwariowała.
Major, Hall here. We need assistance. We're pinned down in yard 4.
Fuck.
Meet where?
O Jezus Maria.
Pinned down.
Ale masakra, ludzie. Co tu się dzieje? No, czy to są jaja? No, takie, że jest masakra. Tutaj? O, to jest amunicja, dobra. Jak ja mam w ogóle bronię w ogóle? To. Dobra. Tu coś jest jeszcze? Zobaczymy jeszcze. Drzwi zamknięte, zablokowane. Dobra. Wchodzimy. Fuck. O! Jezu! O Jezu, a Jezu! Fuck. Fuck. Zginąłem. To trzeba będzie wczytać jeszcze raz. Ajajajajaj. Okej, no to jeszcze raz. Load. O Jezus, kochany. Oj, fuck. Dobra. Jedziemy. Ja pierdzielę. Dobra, tutaj był ten obcy. Tutaj go zabijemy. O, bracie, już mnie nie wystraszysz. Ale się boję w cholerę. Ale ilu ich tam było przecież? Ludzie! To normalnie rzutnie granatu trzeba mieć. Jeszcze na górę. Bo to będę musiał użyć wyrzutni, bo to jest taka broń, to mi nic nie da. W ogóle jak to działa? Już nie pamiętam.
O, no co ja zrobiłem? What? Brawo dla mnie. Zabiłem się własnym granatem. No po prostu geniusz ze mnie. Dobra, jeszcze raz. O matko. Jeszcze raz. A może go zaskoczę teraz? What the fuck? Dlaczego nie zginął? I... Kuźwa, tylko granat zmarnowałem, no.
Major, Hall here. We need assistance. We're pinned down in yard 4.
Dobra, jeszcze raz. Chyba żeby teraz nie walczyć z tym obcym. Obcymi, przepraszam, w tym samym miejscu.
Down.
Chyba będziemy musieli zapisać w tym samym miejscu, tam gdzie często giniemy. O, ludzie, dobra. O Jezu, sorry, myli mi się wszystko. O, dobra, teraz tu. Zapiszemy grę. Tak, zapisz, tak, tak. Okej, no to idziemy. O fuck, tu nic nie ma jeszcze! Fuck, co tu się dzieje? Uciekamy! Help me! Help me! Fuck! Wow! O nie! To było tak blisko. Fuck. Jeszcze raz. Ale było teraz blisko, bo coraz lepiej mi idzie. Dobrze jest. Nie jest tak źle jeszcze ze mną. Okej. Dobre. Dobra. Jeszcze jakiś? Tu. Dobra. Mam nadzieję, że nie masz nikogo więcej. Oj! Tu jest jeszcze. White. Się kwasem zabije i co? I tyle ze mnie będzie.
Oj! Jeszcze chyba nie przeżyłem tego do końca. Chciałem powiedzieć, przeżyłem inwazję, ale chyba jeszcze tak nie do końca. O Jezu! Gdzie? Fuck, baterie mi się kończą. Fuck, ale się boję. Czekam, aż się baterie naładują. Ale przeżyliśmy, dobrze jest. Zapisz. Bo mi się nie chce przechodzić tego 50 raz. Idziemy. Wow! A! Jezusie kochany. O, zdrowie! Moje zbawienie, dobra, idziemy. Tu? Tu. No nie, no kurde, no ale masakra. Jezu, nie, nie. Gdzie teraz? Skąd? O fuck, to nie tu. Tędy muszę iść. What? Fuck! Uff, Jezusie. Ja pierdzielę, ale masakra. Ale masakra w cholerę. Wow! Chyba tędy muszę iść. Help me. Help me. Yes. Przeżyłem.
I always wanted to drive one of these.
Dobrze jest. No już, już, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Mam tego dość tego miejsca. Najlepiej polećmy jak najdalej stąd. Ja chcę do domu, na ziemię. Najchętniej na ziemię. Nie chcę już tutaj być. Swoją drogą zajebisty pojazd. Taki dość duży, jak czołg. O ludzie, ale masakra to jest na tej planecie.
Where the hell did you come from?
I told you I'd pull your ass out of the fire, Duke. Where's Hall?
She's gone, Frosty. And Deckard's badly burned. They were everywhere.
Mhm.
My motion tracker can read life signs, right?
Sure.
Listen, you heard Hall's briefing. These things are parasites.
O kurde, no.
They need hosts. They'll want her alive.
Hall's toast. Let's get the hell out of here. He's right, Frosty. She's gone, man.
I'm not leaving without her. If our data's right, they'll take her for incubation. That's their weakness.
Not much of a weakness.
I'll take what I can get.
Your transmitter's shot, but it looks like your camera feed is working.
Okej.
We'll be monitoring you from the APC.
Przeładuję broń. Dobra, i co teraz? Gdzie mam teraz iść? Tu? Boże, ale kurde, inwazja była naprawdę... Oj!
You're heading toward the main personnel quarters.
Fuck. Myślałem, że to na mnie skoczy.
Ale powiem wam, gra potrafi naprawdę... Jezu! O, właśnie chciałem to powiedzieć. Że ta gra w niektórych momentach potrafi naprawdę przestraszyć.
Frosty, this is suicide.
Macie tu przykład? Jezu, nie. Oj! Spadaj! Zjeżdżaj właśnie. W sumie aż tak światła nie potrzebuję. Za mną! Nie tylko za mną! A! Chyba jednak potrzebuję światła. A, zamknięte, cholipcia. Cholipcia. Jedziemy tędy. No ale naprawdę, jeśli chodzi o mnie, to ja uwielbiam. Uwielbiam tą grę. Naprawdę jest oparta na serii jednej z moich ulubionych filmów, jakim jest właśnie Obcy. W sumie Predator też jest dobry. Filmy o Predatorze też są dobre. Może zamkniemy drzwi w razie czego. Żeby nikt mi nie wszedł. Kto wie. Kurde, piękna ta planeta. Można byłoby na niej zamieszkać. A gdyby nie wścibscy lokatorzy. Tacy fajni, tacy biegający szybko, po ścianie chodzący, plujący kwasem. No gdzie to? What the fuck? Co to jest?
What the hell is that?
What the hell is that?
A good reason to turn around. Come on, Harrison. Give it up, man.
Ja mam tam wejść? Ludzie. Oż fuck. Co to jest? A to co? What the f... Jezu! Co to jest? Jezus Maria.
Frosty, this is crazy.
No, this is crazy, yeah. This is crazy. Potwierdzam. O, znowu? Ja pierdzielę. O, na amunicja. Okej, mamy amunicję, a tu nic nie ma. Fuck. A, tam jest! Jezu! Nie! Amunicja! O, fuck. Ej, jeszcze żyje. Skurczybyk jeszcze żyje, no. Kurde, naprawdę dobrze, że te baterie tak trzymają. Dobrze. Że nie wyczerpują się zbyt szybko. Fuck. Co tu się porobiło? A pierdziele. Ale masakra. Jeszcze ta muzyka, no kurde. Muzyka też jest przerażająca. No kurde, nie tu? Fuck. A tu coś jest, chwila. No, chyba tu powinienem iść, no. Tu.
O, nie. O. Ale oni są szybcy. Ale te potwory są szybkie, ja się kręcę. Wow. Zjeżdżaj. Zjeżdżaj błaźnie. No, tu mam przynajmniej jakieś światło. Lepsze to niż nic. Przynajmniej zaoszczędzimy troszkę na baterii. Okej. A to już jeszcze jest światło. O kurde, to jest ta fajna winda, co o której wam mówiłem wcześniej. Jest jeszcze gorsza niż ta u mnie w starym bloku.
Are you sure you want to go down there?
Ja pierdzielę. Ja mam kurde szukać ludzi żywych, no bez kitu. Jak nie umrę od obc, a same obcy, to można to umrzeć na zawał, jak one na ciebie skaczą. Okej. Wiecie co? Może lepiej będzie, jak zapiszę grę w tym miejscu. Żeby nie było jakichś jaj. Okej. A to co to? Jajo. Lepiej się trzymać tego z daleka.
We're getting some interference. Don't get too close to those things. Watch your step, man.
Co jest? Co jest? Fuck, chyba się jajo wykluło. I zginąłem. Fuck. Nie żyję. A, dobry miałem pomysł, żeby zapisać grę. To był świetny pomysł. Ech, nie zbliżać się do jaj. Jak najdalej od jaj.
We're getting some interference. Don't get too close to those things. Watch your step, man.
Fuck. Ten dźwięk mi się nie podoba. Ani trochę.
Kill me. Kill me.
Fuck. Jezu.
Frosty, get out of there, now!
Leż. Jezu! Nie! Co jest? Fuck. O kurde, znowu. Znowu zginąłem w cholera, no. O matko. Kurde, ale masakra tu jest.
Kurde, no.
We're getting some interference. Don't get too close to those things.
Nie, nie zbliżać się do jaj.
Watch your step, man.
Jak najdalej od jaj. Fuck, czy mi się wydaje, że znowu się coś wykluwa? Gdzie to są jaja jeszcze? Tu jest jajo! Może stałem za blisko po prostu, no widzisz, kurde. A ja się zastanawiam, skąd się to wykluwa. Gdzie ja mam iść teraz? Nie, tu nie, tu jest jajo. Nie mogę się zbliżać do jaja. Chcesz jajo? Nie. Co się stało? Jezu. Nie. Ja się boję. Chyba się jajo jakieś wykluło, czy mi się wydaje? Nie, ja się boję tych jaj, serio. Fuck. Jezus Maria. Ja się boję, naprawdę. Znowu coś na mnie zaraz skoczy. O, o. Ja się boję, spieprzam stąd. Na dół. Ja się boję. Najwyżej tam wrócę na górę, jeżeli to będzie zły wybór, no trudno, ale ja nie chcę do tych jaj. Nie chcę zbliżać się do tych jaj. Ja się boję, cholera. Kurde, nie. A może tu powinienem iść? A! Brawo, zabiłem się. Genius! No to było za wysoko. Cholera, no się boję, no naprawdę się boję, ludzie. Gdzie ja mam z tej cholery iść? Jeszcze te jaja tu są, no to jaja są naprawdę przerażające. Nie zbliżać się do jaj. Lepiej zabić je. O, tak będzie najlepiej.
We're getting some interference. Don't get too close to those things. Watch your step, man.
O, po jaju. Zjeżdżaj! Zjeżdżaj, błaźnie. Jakie małe gówno.
Jak najdalej od jaj. O, o, świetnie. I amunicja.
Kill me. Kill me.
Jesus.
Frosty, get out of there, now!
I spieprzaj. O. A nie, to kwas tylko tylko. Ej, co jest? Zabij! No. Kurde, jeszcze stracę całe życie przez takie gówienko, no. I co? I co teraz? A dalej strzelać tych gówien? Czy co? Gdzie tu jest wyjście? Chwila. O. Spadam stąd. O Jezu! Jezus Maria! Skąd oni się tu wzięli? A pierdziele, ale się boję teraz. Boję się, boję, boję, boję! Fuck. Całe stado na mnie skoczy zaraz. Help me, mamo. Help me. Let's go! Wiemy, sukinsynów. Wow! Może lepiej zapiszę grę, żeby nie było. Zapisz tak. Okej. Idźcie, chodźcie to do mnie, chodźcie! Idziemy. Let's go! Let's play. Kuźwa. Kuźwa wszystkich tej... Kurde, bo nie będę klikać już, bo... Też. Tylko... Nic mi to nie daje, jak będę tak klikał. Ludzie, co tu się dzieje? Co on musiał... Ja pierniczę. A, tu nie mogę wziąć apteczki. Ale tu jest masakra.
Frosty, get out of there!
No już idę, zmykam stąd. Zabierzcie mnie do domu. Do domu ciepłego. Fuck, ja się boję. Ja się boję w cholerę. Może lepiej tu zapiszę jeszcze raz. Spadamy stąd. Jak najdalej, jak najdalej, go, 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 go!
Check your six, Frosty. Come on, Frosty. You can make it.
O Jezu, dobra, nikt mnie nie goni. Zamykaj! Zamykaj! Jezu! Uff, ale fart, ludzie. Dobra, spadamy.
They're still coming.
Nie.
Stay focused.
Nie! Łe, zawróciłem! Nie! Oh my god! Oh fucking shit! Fuck, biegnij, biegnij, biegnij! Nie, nie chcę no! Shotgun! Ja pierniczę, help me! A, co się stało? O Jezu, ale armia! Ale masakra! Ludzie, to jest chore! Dobra. Teraz nam się uda! Jedziemy! Let's play! Gramy! Teraz się nie damy. Teraz wyrzutnia rakiet weźmie. Kurde, co mam z tym wyrzutnią rakiet? Granatów oczywiście.
Check your six, Frosty. Come on, Frosty. You can make it.
No dobra, robię co mogę, no. Luzuj. Zamykaj drzwi, zamykaj! Jezu! Uff, nikt nie wszedł, dobra, udało się. Ale tutaj będzie całe stado.
They're still coming. Stay focused, Frosty.
Jezus Maria, co tu się dzieje? Czy ja dobrze biegnę? O, jeszcze źle pobiegłem, Jezu! Aaaa! No, kurde. Trzeba było w prawo pobiec, cholera. Jeszcze raz. Ja pierniczę, ludzie. Ale masakra. Dobra. Próbujemy jeszcze raz.
Mam nadzieję, że teraz nie będzie aż takich problemów z dźwiękiem, jak miałem ostatnio.
Check your six, Frosty.
Ostatnio to była po prostu masakra, bo Fraps nie nadaje się aż tak dobrze do nagrywania tej gry.
Come on, Frosty. You can make it.
Niestety. Ludzie, co za masakra, naprawdę.
They're still coming.
Dobra. Granaty.
Stay focused, Frosty.
Granaty i spieprzamy. O fuck. O kur... Znowu. Znowu to samo zrobiłem. To głupi błąd, no. Muszę patrzeć, gdzie biegnę i patrzeć, gdzie strzelam. I ludzie. Będziemy próbowali aż do skutku. Przejdę to. Muszę.
Check your six, Frosty. Come on, Frosty. You can make it.
Come on, Frosty, you can make it. Wiem. Zamykaj. Wchodzimy.
They're still coming. Stay focused, Frosty.
O kurde, zabrałem z pół HP. O, szybciej! Cholera! Nie. Czy ja dobrze pobiegłem w ogóle? Nie. No przecież tu jest całe stado, jak mam to przejść? Ja pierniczę, ludzie. Przecież tu jest ich całe stado. Matko boska, no. Nie no, to jest masakra.
Check your six, Frosty. Come on, Frosty. You can make it.
Muszę stąd spieprzać jak najszybciej. Jak ja stąd ucieknę, to będzie cud. Naprawdę.
They're still coming. Stay focused, Frosty.
Tak, wiem, że nadchodzą. Biegną. Dobra.
Jezu, co tu się dzieje? No co jest? Cholera, głupie słupy. Dobra, jest wóz, jest wóz! Ucieknę, ucieknę! Jest! Jezus Maria. Matko boska, ludzie. Uciekliśmy, udało się. O Jezu, ale nie było łatwo. Nie było łatwo, ale się udało. Ledwo co przeżyłem. No niestety, nie udało się uratować. Nie udało się uratować tam naszej przyjaciółki, czy tam kogoś. I niestety... No co nam dała ta wyprawa? No praktycznie nic! Jezus Maria, no przecież to jest chore. O matko. Tylko strachu się nie jedliśmy praktycznie, to jest wszystko. Matko boska. Co tym razem? Load for the primary complex from the forward observation pods. Okej.
What the hell is going on?
No response, sir. The gate won't open.
I don't think open sesame is gonna work, sir.
How about we use Duke as a battering ram?
Just get that door open. We're sitting ducks.
I'll go.
Nie możemy drzwi otworzyć.
You got more balls than brains, son. Exactly what this assignment calls for.
I rigged up an IR lens for you, but it'll drain your battery quickly. You'll only be able to use it for short stretches. Don't rely on it too much.
Dobra ludzie, wiecie co?
Like this mission ain't stupid enough without equipment problems.
W tym miejscu skończymy nasz drugi odcinek o Obcy kontra Predator 2.
Deal with it, Duke. Harrison, good luck.
Looking good, Frosty.
Tutaj na dzisiaj skończymy. Także wielkie dzięki za obejrzenie. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Jeżeli się nie podobało, dajcie mi łapkę w dół. To się przychylę oczywiście do opinii. I wielkie dzięki za obejrzenie. Chciałbym, a zapomniałem jeszcze na początku, chciałem podziękować oczywiście mojemu kumplowi Wachowi za nową grafikę do mojego programu. Także Wachu, wielkie dzięki, pozdrawiam. Także wielkie dzięki za obejrzenie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.